Niewiesia Stojanowa jako delegata zarządu gminnego i pana Gniewikowa, tak? Kowalczyka na dzisiejsze, na dzisiejsze zebranie. Punkt drugi. Uczcimy jedną minutą ciszy pamięć druha Wojtaszka Jerzego, który tak tragicznie zginął właśnie w ubiegłym roku. Proszę o powstanie i uczczenie. Dziękuję. Punkt trzeci. Wybór przewodniczącego zebrania, protokolanta oraz komisji uchwał i wniosków. Więc na przewodniczącego komisji, na przewodniczącego zebrania proponuję druha Koźniowskiego Wojciecha. A na protokolanta no zawsze Roman, a jak nie Stojanowy to zresztą to niedużo będzie do, do, do roboty.
No niech zostanie przy tym jeden.
Może pani Krzysiu tam tam parę słów napisze. Proszę zająć miejsca, panie przewodniczący, panie Gnieje, panie, panie Kowalczyk. Proszę.
Szanownego druha Wartelskiego po to, by uwiecznił nasze dzisiejsze walne zebranie na kliszy, żeby był dokument, że takie zebranie w roku dziewięćdziesiątym piątym miało oczywiście miejsce. Szanowni druhowie, proponuję przyjąć następujący porządek dzienny. Otwarcie zebrania i powitanie nastąpiło. Wybór przewodniczącego sekretarza nastąpiło. Następny punkt to wręczenie odznaczeń resortowych i dyplomów, którzy poza sobą mają smak życia, smak pracy w orkiestrze dętej i zasłużyli się jej bardzo czynnie w okresie ponad pięćdziesięcioletniej swojej pracy. Druhowie, na wniosek Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych po raz drugi złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa zostali odznaczeni druh Pogorzelec Jan, druh Konopiński Andrzej, przepraszam bardzo, dobra litera, tylko wzrok jest kiepski, druh Pilas Zygmunt, druh Wojciak Idzi i druh Karolewski Ludwik. Co prawda nie jest mieszkańcem naszej gminy, mieszka w Kaliszu, jest w sędziwym wieku, nie może w naszej uroczystości uczestniczyć. Na wniosek Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych piątka naszych sędziwych muzyków została wyróżniona pięknymi dyplomami uznania przez Zarząd Wojewódzki Ochotniczych Straży Pożarnych z piękną dedykacją za pięćdziesiąt lat pracy. Uprzejmie proszę szanownych druhów po prawej, może po lewej stronie sztandar, przepraszam bardzo, w kolejności druh Pogorzelec Jan, proszę bardzo, druh Konopiński, Druh Pilar i druha komendanta gminnego Straży Pożarnych, prawda, o pomoc w wręczeniu y, odznaki. Proszę bardzo. W imieniu Zarządu Głównego Związku Straży Pożarnych dekoruję szanownego druha Jana medalem po raz drugi, złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Gratuluję, dziękuję i życzę jeszcze trochę sił i pracy w naszej orkiestrze, żebyśmy jednak za punkt honoru postawili to, że ta orkiestra musi żyć, musi pracować, musi działać i musi świecić przykładem.
Oczywiście musi.
Tak.
A ja przekazuję tysiąc złotych do renty.
W imieniu Zarządu Głównego Związku Straży Pożarnych dekoruję szanownego druha złotym medalem zasługi dla pożarnictwa po raz drugi.
To miesiąc znaczy
Dziękuję za owocną pracę i życzę dużo zdrowia, pomyślności, powodzenia i wspierania swoim, swoją siłą jeszcze naszą orkiestrę.
Dziękuję, dziękuję. O ile będę mógł siły starczy, na pewno zawsze.
Życzymy dużo długiego zdrowia.
W imieniu Zarządu Głównego Związku Straży Pożarnych dekoruję szanownego druha złotym medalem po raz drugi. Dziękuję i życzę dużo zdrowia i wspierania jeszcze swoją, swoją siłą orkiestrę.
osiemdziesiąt sześć lat to jeszcze.
Tak, ale to tu jeszcze sporo zostało.
Jak najdłuższego żywota i zdrowia.
W imieniu Zarządu Głównego